Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś powiem Wam, jak zaplanować ogródek kwiatowy. To będą porady dla osób, które mają już jakieś doświadczenie, ale również dla tych zupełnie zielonych w temacie, które pierwszy raz będą wysiewać kwiaty jednoroczne. Mam nadzieję, że zrobicie to razem ze mną, a dziś pokażę Wam, jak ja szykuję się do tego, czyli co najpierw robię, żeby później no już sam ten wysiew i wysadzanie na grządkę przebiegały bezproblemowo. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze pod ostatnim, czyli pierwszym w tym sezonie filmikiem. Bardzo się cieszę, że tak wiele osób planuje przyjazd do naszego ogrodu. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Jeszcze nie znamy terminów zwiedzań na ten rok. Nawet nie wiemy, kiedy zaczniemy. No, prawdopodobnie będzie to koniec kwietnia lub początek maja, bo wtedy nasz ogród skalny jest już pełen kolorów, zachwycająco kwitnie, no i jest co oglądać. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, no to oczywiście subskrybujcie kanał, ale też możecie zapisać się na nasz newsletter. On jest bezpłatny. Link do zapisu znajdziecie w opisie tego odcinka. A co zyskujecie? No po pierwsze jesteście na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w naszym ogrodzie i u nas. Dostajecie jako pierwsi powiadomienia właśnie o tym, że jest już wyznaczony termin danego zwiedzania i możecie w pierwszej kolejności kupić bilety, a one rozchodzą się jak świeże bułeczki. No więc warto się zapisać, no ale też macie dostęp w pierwszej kolejności do promocji, do kodów zniżkowych, no i otrzymujecie ode mnie co tydzień garść porad na ten temat, co robić w danym tygodniu w ogrodzie. Jak widzicie, mam dzisiaj dużo rekwizytów, no bo chciałam pokazać Wam, jak podejść w ogóle do planowania takiego ogródka. Jak ja to robię. Ja już mam bardzo dużo nasion, więc przeglądam wszystko, co zgromadziłam i wybieram te, które chciałabym wysiać w tym roku. Jeżeli dopiero zaczynacie i w ogóle nie macie pojęcia, co wysiać, co się opłaca, że tak powiem, co warto mieć u siebie w ogródku, no to ja przygotowałam dla Was taką listę, od czego warto zacząć, bo nie wszystkie kwiaty możecie wysiewać teraz. Kwiaty jednoroczne dzielą się na te, które są odporne na chłody i możecie uprawiać je już teraz, oraz na te, które są wybitnie ciepłolubne i z ich uprawą musicie poczekać mniej więcej do kwietnia, a nawet do maja, jeżeli nie macie żadnych osłon. Teraz warto przejrzeć wszystkie odmiany, wszystkie gatunki, które planujecie, chcielibyście wysiać, żeby wiedzieć, na co zostawić sobie miejsce. Za chwilę pokażę Wam też, jak zaplanować takie grządki kwiatów jednorocznych, tak żeby już w miarę od maja, czerwca do mrozów coś zawsze u Was kwitło, no bo o to chodzi, żeby tak rozplanować te wysiewy, żeby rozłożyć kwitnienie różnych roślin w czasie, mieć różne gatunki, które wypełnią Wasz ogród kwiatami i Wy będziecie zachwyceni, bo kwiaty jednoroczne mają tę wielką zaletę, że kwitną bardzo, bardzo obficie. W porównaniu do bylin one po prostu będą obecne przez kilka ładnych miesięcy, co daje właśnie efekt takiego bujnego kwitnienia i na czym nam zależy, no bo kochamy kwiaty i chcemy mieć ich jak najwięcej w ogrodzie. Pierwsze, od czego zaczynam planując taki ogródek, to po prostu wypisanie roślin, na których najbardziej mi zależy. Zarówno tych odpornych na chłody, które będę mogła rozpocząć wysiewać już niebawem, oraz tych ciepłolubnych. Zazwyczaj te odporne na chłody kwitną wcześniej, natomiast te ciepłolubne, no przez to, że ich uprawa zaczyna się później, no to one też kwitną później. W opisie tego odcinka napiszę Wam, jakie ja kwiaty jednoroczne, ciepłolubne i odporne na chłody wybrałam w tym roku do uprawy. Jeżeli dopiero zaczynacie, no to musicie po prostu się zorientować, co Wam się podoba, co chcecie mieć u siebie. Możecie właśnie posiłkować się moją listą, ale warto też zrobić na komputerze folder, do którego będziecie wsadzać zdjęcia roślin, które Wam się podobają. Dlaczego? Bo potem, kiedy pójdziecie na zakupy, możecie stracić głowę. I ja już popełniłam kilka razy ten błąd, że podobają mi się podobne kwiaty w podobnej gamie kolorystycznej. I pozamawiałam nasiona, <laughs> które później były bardzo do siebie podobne, różne gatunki, ale w miarę w podobnych kolorach, więc po prostu nie miałam takiego wyboru, takiej różnorodności. Dobrze jest zgromadzić wszystkie zdjęcia roślin, które chcecie uprawiać, żeby po prostu sobie popatrzeć, aha, no mam na przykład same żółte i pomarańczowe, ale nie mam nic różowego, albo odwrotnie, mam dużo różów, purpury, niebieskiego, ale nie mam takich ciepłych, gorących barw, które też wspaniale wypełniają bukiety. Mam nadzieję, że ta rada przyda Wam się i właśnie sobie najpierw dobierzecie te gatunki kolorystycznie, spiszecie odmiany, które Wam się podobają, a dopiero potem pójdziecie na zakupy. Uwierzcie mi, warto się do tego przygotować, porobić sobie właśnie takie wstępne listy, no a później jak już zdecydujecie się na to, co naprawdę chcecie kupić i uprawiać, no to możecie przystąpić do planowania takiego ogródka. Ja tutaj rozrysowałam sobie swój ogródek kwiatów jednorocznych. Mam o tyle szczęścia, <laughs> że po prostu mam dużo miejsca i mój ogródek to są dwie grządki długości 4 metrów i szerokości 1,5 metra. Tu przez środek całej tej rabaty biegnie ścieżka. Wy możecie mieć mniej miejsca, a nawet umieszczać swoje kwiaty jednoroczne na rabatach bylinowych pomiędzy roślinami. To wszystko po prostu zależy od Was, czym dysponujecie i ile chcecie wysiać tych kwiatów, czy chcecie od razu właśnie zakładać całą grządkę, czy może na przykład wybierzecie sobie 3 gatunki, które w tym roku rozpoczną Waszą przygodę z kwiatami jednorocznymi. No i mam nadzieję, że zakochacie się w nich, tak jak ja się zakochałam i co roku po prostu będziecie próbować nowych rzeczy. Nie jest powiedziane, że musicie od razu zakładać cały ogródek. Właśnie to jest takie fajne w tych kwiatach jednorocznych, że co roku możecie próbować nowe gatunki. Ja Was będę zachęcać znowu do tego, żebyście na pewno posiali przynajmniej 1-2 gatunki tych jednorocznych odpornych na chłody i 1-2 gatunki tych kwiatów ciepłolubnych, takich jak cynie i kosmosy, a na przykład jeżeli chodzi o te jednoroczne odporne na chłody, to mogą być chabry, to mogą być maki, ale tutaj przygotowałam dla Was całą listę. Tutaj mamy rudbekie, orlaja, lewkonie, lwie paszcze, skabiozy, no, groszki pachnące, czarnuszka, ośmiał, marchew, która świetnie wypełnia bukiety, nagietki i zatrwiany. Także jest ich całkiem sporo. Na takim planie piszę sobie na przykład. Planuję, gdzie posadzę kosmosy, gdzie posadzę rudbekie, gdzie powinna rosnąć orlaja. Biorę pod uwagę to, że na przykład z tej strony będę sadziła groszki pachnące, a tutaj są dwie duże kępy piwoni. W okresie kwitnienia piwoni w tych dwóch miejscach nie będzie koloru, więc koniecznie muszę posadzić coś, co no, w czerwcu i tak dalej, w lipcu, w sierpniu będzie na pewno kwitło. I biorę też pod uwagę, że na przykład właśnie te groszki pachnące, no one tak do pierwszej połowy lata mniej więcej dobrze wyglądają. Później zasychają, zamierają, jest dla nich za gorąco. No więc też w tym miejscu wypadałoby posadzić coś, co w drugiej połowie lata będzie miało swoje 5 minut. I ja wybrałam cynię, czyli tutaj sobie piszę groszki pachnące, ale tu już piszę sobie cynię, bo wiem, że one zastąpią te groszki. I właśnie w ten sposób możecie planować taką sukcesję kwitnienia. No ale jak nie macie doświadczenia i dopiero zaczynacie, to są Wasze pierwsze kroki, no to nie musicie sobie tym głowy zaprzątnąć, do tego dojdziecie później. Kolejno też, planując właśnie moje grządki kwiatów jednorocznych, biorę pod uwagę wysokości tych kwiatów, no bo przy ścieżce chciałabym mieć niższe rośliny. Fajnie by było, żeby te wysokie rośliny nie cieniowały tych niższych, dlatego umieszczam z tyłu ostróżki, umieszczam z tyłu kosmosy, bo one są najwyższe. Powiedziałam ostróżki, ale mam na myśli ostróżeczki, czyli te kwiaty, które są jednoroczne, bo ostróżka taka to jest typowa bylina, natomiast ostróżeczki są jednoroczne i możecie już je teraz wysiewać. W ten sposób po prostu idę krok po kroku, planuję, rozpisałam sobie tutaj wszędzie rozmiary, czyli 1 1 metr na 1,5 metra, podzieliłam to na mniejsze kwadraty, takie po pół metra i no, w ten sposób po prostu planuję sobie tę przestrzeń i też widzę, ile roślin, jakich mi się zmieści, bo jak zaczynam przeglądać katalogi i zaczynam przeglądać strony internetowe, no to wiecie, jak to jest. Po prostu wszystko mi się podoba, chciałabym wszystko zamówić, a potem no, nie ma miejsca na wysadzenie tych roślin. Nawet jak ja je wysieję i one wzejdą, to potem nie mam gdzie ich posadzić, więc faktycznie trzeba no, zachować umiar, a jest trudno, bo teraz, kiedy jest tak brzydko, jest plucha, jest szaro, a my wchodzimy w ten no, cudowny świat, tym razem roślin jednorocznych, oglądamy te sklepy, te cudowne nasiona, te piękne zdjęcia, no to chcemy mieć wszystko, więc znowu właśnie takie przygotowanie, zebranie wszystkiego do folderu, porobienie własnych notatek, a potem przeniesienie tego na taki plan pomoże Wam nie zwariować, bo ja wiem, jakie to potem jest stresujące, jak macie za dużo tych siewek i latacie po ogrodzie i próbujecie to gdzieś tam wcisnąć, albo nie daj Boże, za gęsto posadzicie w takim ogródku te kwiaty i one po prostu się wzajemnie no, cieniują, pchają się na siebie, niszczą się, no i ten efekt nie jest zachwycający, więc naprawdę warto poświęcić ten czas i wszystko sobie spokojnie zaplanować. Ja tutaj mam mój planer zaradnego ogrodnika. Gdy już podejmę decyzję, co wysiewam, no to wpisuję sobie w pierwszej kolejności zimowy siew. No i ja w tym roku zdecydowałam się na ostróżeczkę, chabry, bławatki, rudbekie i maki. Te gatunki są takie najbardziej odporne na chłody, dlatego je będę wysiewać w pierwszej kolejności, no a później pewnie dołożę coś do tej listy. Gdy już wiem, co posadzę, co wysieję, zaczynam porządkowanie nasion. Ja używam takich sorterów do przypraw, które kupiłam sobie w Pepco. Dodatkowo przygotowuję sobie takie przegródki, karteczki, na których piszę siew w lutym, siew w marcu i w ten sposób porządkuję i organizuję sobie wysiew tych kwiatów, żeby niczego nie pominąć, no i żeby wysiać wszystko w odpowiednim terminie. Również właśnie w tym pomaga mi planer, bo tutaj sobie na jednej stronie rzucam po prostu okiem, co w danym tygodniu planuję wysiać, od czego zaczynam. Mogę tutaj sobie zrobić też dodatkowe notatki, no bo nie zawsze informacje podane przez producentów na opakowaniu, tutaj przykładowe opakowania wyciągam, ale nie zawsze one są po prostu no, wystarczające do tego, żeby sprawnie i prawidłowo wysiać te nasiona, a poza tym, jeżeli zaczynacie dopiero z jakimś gatunkiem i nie macie żadnego doświadczenia, no to też warto sobie ważne rzeczy dla Was, dla dalszej uprawy zanotować w jednym miejscu i właśnie możecie to zrobić w planerze zaradnego ogrodnika.
Przedłużyliśmy dla Was promocję do końca dnia, czyli do końca 8 lutego. Możecie zamawiać planer w obniżonej cenie. Zamiast 99 zł płacicie 84 zł. To jest związane z przedsprzedażą. Planer się skończył, wykupiliście cały nakład, no i możecie jeszcze zamówić w tej promocji swój własny egzemplarz, do czego Was serdecznie zachęcam. Do wysiewów będziecie potrzebować pojemniki, ziemię do wysiewów, no oczywiście nasiona i znaczniki. To jest bardzo ważne, żeby prawidłowo oznaczać swoje wysiewy, żeby <laughs> Wam się po prostu nic nie pomyliło, żebyście mieli kontrolę nad tym, co gdzie rośnie. No i też mogli prowadzić własne notatki, własne spostrzeżenia, pisać sobie w notatniku, no albo w planerze zaradnego ogrodnika, co, kiedy, jaką metodą wysialiście, jakie macie sukcesy, bo to też jest bardzo ważne prowadzenie takich obserwacji i wyciąganie wniosków na później. Jeżeli chcecie, tak jak ja, założyć całą grządkę kwiatów jednorocznych, no to będziecie potrzebowali przynajmniej te 3 metry na 1,5 metra, to by było najlepiej. Oczywiście zobaczycie, że jak tylko zaczniecie oglądać ofertę sklepów z kwiatami jednorocznymi, ja tutaj w opisie też Wam wrzucę kilka sklepów, kilka nazw sklepów, w których możecie zamawiać nasiona, no nie tylko takie, które są znane z marketów, ale naprawdę wystrzałowe, ciekawe odmiany, to zobaczycie, jak trudno naprawdę się powstrzymać. Niemniej jednak no, wiele z Was ma nieduże ogrody i nie możecie poszaleć i nie wiadomo jak dużych tych rabat zakładać, dlatego bardzo ważne jest wybranie odpowiedniego miejsca. Kwiaty jednoroczne uwielbiają słońce, one są w większości takimi roślinami, które potrzebują przynajmniej te 6-8 godzin światła słonecznego. A jeżeli chodzi o glebę, no to powinna być przepuszczalna, może być lekko wilgotna, dobrze, żeby była zasobna, bo one są bardzo żarłoczne. Co to znaczy, że są żarłoczne? No one po prostu mają tylko parę miesięcy od wykiełkowania do wydania nasion. Muszą osiągnąć cały swój rozwój, to na co inne rośliny mają nawet kilka lat. One muszą <laughs> w ciągu jednego sezonu się po prostu z tym uwinąć. Dlatego one potrzebują bardzo zasobnego podłoża, bogatego w azot, ale też fosfor i potas, żeby po prostu najpierw rosnąć, a potem pięknie kwitnąć i wydawać super nasiona. Więc po drugie, dobrze by było, gdyby to było miejsce w miarę zaciszne, szczególnie jeśli wiecie, że będziecie uprawiać jakieś takie wyższe Odmiany kwiatów, tak jak właśnie jak na przykład kosmosy, jak duże szarłaty, nawet jak dalie, bo one mogą być narażone na podmuchy wiatru, które je połamią. Ogólnie wiele kwiatów jednorocznych trzeba podpierać, no ale to już myślę jest temat na oddzielny film. Natomiast właśnie dobre podłoże, przepuszczalne, miejsce słoneczne i zaciszne, no to są takie podstawowe warunki, które najlepiej właśnie zapewnić tym kwiatom jednorocznym. Jeżeli podoba Wam się ten odcinek i znajdujecie moje rady pomocnymi, koniecznie zasubskrybujcie kanał, dajcie kciuka w górę, napiszcie, czy będziecie razem ze mną siać kwiaty jednoroczne, czy już buszujecie po sklepach, no bo ja oczywiście, tak jak Wam mówiłam, miałam nic nie kupować, ale widzę, że tutaj mam duże, duże braki, muszę koniecznie przejrzeć. Teraz muszę zrobić właśnie porządek tutaj, no i na pewno coś tam sobie pozamawiam. A już w następnym odcinku będę wysiewać pierwsze kwiaty jednoroczne. Mam nadzieję, że będziecie robić to ze mną. Przypominam, że planer jest dostępny w niższej cenie tylko do końca niedzieli, do końca 8 lutego w naszym sklepie na sklep.twojogrodnik.pl. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!